Dzień dobry, witam Cię bardzo serdecznie, z tej strony Sylwia Witoszyńska. Czy wiesz, że wiele osób nie osiąga swoich celów, nie dostaje od życia tego, czego naprawdę chce, tylko dlatego, że czeka na właściwy moment, czeka, aż będzie mieć odpowiednią ilość czasu, aż rzeczy będą się układać lepiej, aż wszystko jakoś tak samo przyjdzie i się zadzieje. Powiem Ci tyle, niestety to się nie stanie, dlatego że zawsze yy, narzekamy, cierpimy na brak czasu. Doba ma tylko dwadzieścia cztery godziny i musimy te dwadzieścia cztery godziny sobie dobrze zagospodarować, więc polecam Ci dzisiaj, wyzwanie na dzisiaj. Przygotuj sobie plan działania, plan wszystkiego, co dzisiaj zrobisz i załóż, zaplanuj, że zrobisz dużo, dużo więcej niż tak naprawdę myślisz, że jesteś w stanie zrobić. Zrób sobie taki plan, który naprawdę będzie przekraczał Twoje najśmielsze oczekiwania, Twoje najśmielsze wyobrażenia, a na koniec dnia zobaczysz, ile rzeczy zrobiłeś. Więc dzisiaj zaplanuj sobie wszystkie czynności, zaplanuj ich dużo, dużo więcej niż to, co tak naprawdę myślisz, że jesteś w stanie zrobić. A zobaczysz, jak efektywny będzie Twój cały dzień i jak fajnie go zakończysz i jaki będziesz zadowolony na koniec dnia z rezultatów, jakie osiągnąłeś. Tego Ci życzę, więc przygotuj teraz swój plan działania na dzisiejszy dzień i planuj dużo, dużo więcej niż to, co Ci się wydaje, że zrobić możesz. A zobaczysz, jaki wspaniały dzień będziesz mieć. Serdecznie pozdrawiam i do usłyszenia.